Witajcie totalnie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z kolejnego przeglądu mistrzostwa w Titan Questie jeden, ponieważ Titan Quest dwa jest gdzieś tam daleko na horyzoncie, ale wkrótce będzie także pora zająć się do końca wszystkimi mistrzostwami, klasami w Titan Questie jeden, także bez przedłużania zaczynajmy. Dzisiaj pora na kolejne mistrzostwo, bardzo O G, bardzo jednym z pierwszych, czyli Burza. Jest to jedno z prostszych mistrzostw w Titan Questie, moim zdaniem jednym również z lepszych i na samym początku, czym jest burza? Jest to mistrzostwo, które się charakteryzuje obrażeniami od elektryczności oraz zimna ze skalowaniem pod inteligencję, czyli obrażenia elementarne. Więc jeśli poszukujecie mistrzostwa pod maga, pod zimno-elektryczne obrażenia, proszę bardzo, jest to wybór idealny i prawdopodobnie najlepszy właśnie po to. Jeśli chodzi o konkretne buildy, to na spokojnie o tym powiem później. Na początku w takim razie pora na omówienie wszystkich umiejętności składowych w tym drzewku. Lecimy! Także właśnie tutaj, jak widzimy, mamy dokładnie to mistrzostwo burzy, które charakteryzuje się tą samą barwą, e, niebieskawą, która właśnie kojarzy się z obrażeniami od zimna i elektryczności. I w takim razie zaczynamy od pierwszej umiejętności i jest to odłamek lodu, który jest bardzo podstawowym skillem, który ma bardzo duży potencjał w momencie, gdy je wymaksujemy. Na samym początku jest to pojedynczy pocisk lodowy, natomiast, e, w tym przypadku mamy ten skill wzmocniony i pocisków mamy kilka jednocześnie, a nawet możemy spokojnie ciskać, e, coraz więcej tych pocisków jednocześnie. Także, moi drodzy, jak to działa? Oczywiście chodzi tu o wzmocnienie, moi drodzy. Przede wszystkim podstawowy, e, odłamek lodu tutaj, e, daje możliwość nam ciskania tych pocisków, oczywiście. Natomiast, e, mamy potem prędkość, która nam zwiększa obrażenia od zimna, szybkość ataku, ale skinem, który totalnie zmienia odłamek lodu, jest, moi drodzy, grad, który po prostu zwiększa nam jeszcze więcej liczbę pocisków tego, e, odłamkowego, odłamku lodowego. Także dzięki temu po prostu możemy naprawdę bardzo szybko ciskać we wrogów. Klasyk totalny, czyli burzowa chmura, która, moi drodzy, po prostu jest, e, buffem auro, która trwa cały czas. E, zabiera nam troszeczkę many, ale dzięki temu po prostu dostajemy boost do obrażeń oczywiście od zimna i elektryczności. I również może to wzmocnić nasze petki. Jeśli my to odpalamy, to również w tym samym momencie nasze petki również mają to wzmocnienie. Natomiast mamy potem lodowe serce, które daje nam większy boost do obrażeń, e, od zimna, od mrożeń. I następnie drugi filar, czyli obrażenia od elektryczności, jeszcze większe. Oczywiście każdy kolejny bonus zabiera nam troszeczkę więcej tej many, e, rezerwuje, ale wiadomo, większy boost, który się skaluje cudownie, oczywiście z, e, inteligencją, czyli obrażeniami elementarnymi. Lecimy dalej, przełamanie czaru to jest umiejętność, z której naprawdę mam bardzo małą styczność w czasie gry w Titan Questa. E, praktycznie, e, nie wiem, czy kiedykolwiek z niej korzystałem, natomiast ona polega na debuffie Na wchłonięciu e, energii z wrogów i również na zadaniu też swoistych obrażeń e, istotom magicznym z boostem i też generalnie swoistych samych obrażeń. Jest to taka mała po prostu, mały wybuch generalnie. Ja osobiście sobie też nie korzystałem za bardzo, za wiele, nie wiem, czy ona jest mega potrzebna, natomiast ma fajny bonus w tym, że zadaje większe obrażenia wrogom istotom magicznym z klasy właśnie istot magicznych, które w Titan Questie mam oczywiście gdzieś tu rozpisaną. Dokładnie tutaj. Natomiast oczywiście wzmocnienie mamy w formie porażenia czaru, które w tym przypadku daje również oprócz tego obrażenia od oparzeń od elektryczności, czyli obrażenia od elektryczności, które są zadawane w czasie i w tym przypadku przez siedem przecinek dwa sekundy. Oczywiście mamy tutaj prędkość od wzmocnienia właśnie naszych pocisków lodowych i też od ich prędkości. Idziemy dalej. E, grom. Fajna umiejętność, która ma potencjał, ale według mnie na dłuższą metę też się nie przydaje, ale pamiętajcie, to jest wasza gra, możecie na gromie jak najbardziej korzystać, grać. Jest to przede wszystkim pojedynczy pocisk, który po prostu... To nie ten guzik. Jest to pojedynczy pocisk elektryczny, który przede wszystkim ogłusza naszych wrogów i w momencie, gdy wybucha, również ogłusza kilku wrogów naraz dzięki jego wzmocnieniu. Nie jest to coś, co zadaje duże obrażenia. Jest to raczej coś, co po prostu wrogów może ogłuszać, też zadać coś od elektryczności, natomiast e, nie jest to coś mega skutecznego. Ogłusza, osłabia wrogów, oszołamia, też zadaje obrażenia od elektryczności i to tak naprawdę tyle w tym przypadku. Natomiast przeskakujemy na skill mega potężny, który naprawdę wam gorąco polecam i jest to szkwał, który jest prze, prze potężnym debuffem, który powoduje, że mnóstwo naszych wrogów w obrębie tego skilla ma bardzo po prostu osłabione, e, bardzo po prostu osłabienie, a oprócz tego również skill zadaje naprawdę kolosalne obrażenia od elektryczności. Moi drodzy, szkwał jest przepotężny, jest to naprawdę fajny, dobrze skill, który działa przez długi czas. Patrzcie, skill dalej trwa, a my się już zdążyliśmy naładować, jeśli chodzi o szkwał, jeśli chodzi o cooldown. Także praktycznie zawsze możecie ten skill e, puszczać, debuffuje waszych wrogów, zadaje im obrażenia, jest po prostu prze, przepotężny. Oprócz tego, jak w samym opisie widzicie, również po prostu nasi wrogowie mają też niecelny strzał, więc jest to po prostu coś przemocnego tak naprawdę. I właśnie samą widoczność jest tym stricte debuffem, także gorąco wam polecam szkwał, możecie cały czas z niego korzystać, nawet polecam go mieć pod lewy przycisk myszki. Idziemy dalej, zamrażający wybuch. Bardzo ciekawy skill, który no tutaj pasuje ze swojej zasady, ze swojej genezy, czyli mistrzostwa burzy pod zimną elektryczność. Zamrażający wybór jest to skill, który po prostu ma za zadanie zamrozić naszych wrogów, nawet kilku naraz, jeśli po prostu uda się ich zahaczyć. Ciekawa rzecz, dzięki temu po prostu możemy tych wrogów potem zabić. Dodatkowo tworzyłem na ten skill buildy. Ciekawa rzecz, jak najbardziej możemy wrogów w Titan Questie zamrozić. Idziemy dalej po kolejnym po prostu praktycznie must have'ie, czyli błyskawica, która jest przepotężna, z samej nazwy po prostu ciska jedną błyskawicę. Natomiast Oczywiście według mnie obowiązkowo ją wzmocnić trzeba o łańcuch błyskawic, czyli jeśli trafimy jednego wroga błyskawicą, to następnie kilku wrogów zostanie trafionych pozostałymi, pozostałymi błyskawicami w formie takiego łańcucha, która przechodzi między wrogami. Przepotężna rzecz, tworzy z jednego skilla skill obszarowy praktycznie, który dotyka wiele wrogów i też ma naprawdę świetne obrażenia. Swoją drogą wam również mogę pokazać w takim przypadku, jak wygląda błyskawica. Oczywiście jak błyskawica, ale dzięki temu, że po prostu mamy łańcuch błyskawic, możemy trafić więcej wrogów naraz. Świetna rzecz, w połączeniu ze szkwałem, no coś pięknego, moi drodzy. Idziemy dalej. E, Mistrzostwie Burzy możemy sobie przyzwać Petka. E, może to być w takim razie build pod Summonera, jak najbardziej. Sam nie jestem fanem Summonerów w Titan Questie, według mnie petki nie są mega skuteczne, ale ten petek ma coś, co się przydaje, nawet jeśli nie chcecie grać pod Summonera. O co chodzi? Na samym początku sam Ognik Burzy jest petkiem, który ma bardzo ciekawą właściwość, że e, wrogowie mają problemy z trafieniem tego wroga. Natomiast również on może uderzać wrogów konkretnymi umiejętnościami, czyli o, po prostu o porażeniem plazmy, grzmotem i właśnie tymi unikami, które powodują, że jest praktycznie e, ciężki do trafienia przez naszych wrogów. Natomiast to, co jest znacznie ważniejsze w tym przypadku Petka, jest, moi drodzy, e, oko burzy, które po prostu zwiększa jego obrażenia, ale przede wszystkim zwiększa obrażenia sojuszników i również nas samych. Także tak naprawdę Ognik Burzy może być buffem dla gracza, ponieważ mając Ognika Burzy i mając Oko Burzy, tak naprawdę my sami się wzmacniamy, a że Petek też lata obok, to tam niech będzie. Natomiast jest to coś świetnego, co się przydaje, nawet jeśli nie chcemy być summonerem. I na samym końcu, jeśli macie dodatek Atlantis, to macie oczywiście poziom czterdziesty i w tym przypadku tutaj macie kolejne wzmocnienie ognika, które zwiększa po prostu jego obrażenia od elektryczności i też może po prostu on oszołomiać wrogów. Lecimy dalej, troszeczkę minąłem tarczę energii, wybaczcie moi drodzy, jest to po prostu tarcza, która pochłania część obrażeń i również trwa tymczasowo. E, chroni przed obrażeniem elektryczności i zimna, więc to nie jest mega potężne na wszystko, ale jeśli po prostu macie taką potrzebę, to ok, to może pochłonąć pięćdziesiąt procent obrażeń, czyli nie wszystko, ale też trwa czasowo, także pamiętajcie, moi drodzy, że to e, ma pewne haczyki. No i też oczywiście im większy poziom skilla, jak w przypadku wszystkiego, tym większy ma procent i w tym przypadku mamy poziom dziewięć na dwanaście, możemy mieć maksymalnie szesnaście, ponieważ cztery plus cap e, maksymalny to jest szesnaście w tym przypadku. Dalej lecimy, gwałtowna burza, bardzo ciekawa umiejętność, która naprawdę się sprawdza bardzo dobrze, mając nawet jeden punkcik na dwanaście. Umiejętność polega na tym, że w momencie, gdy nasi wrogowie nas atakują, nasza postać ma szansę na to, żeby wybuchła, tworząc wokół siebie po prostu taką chwilową burzę, która może naprawdę wrogów nieźle spalić właśnie obrażeniami od zimna i elektryczności.
Jeden punkcik naprawdę dużo daje w tym przypadku, a maksowanie zwiększa sz-, e, jeszcze te obrażenia i też szanse aktywacji w przypadku, e, ataków wrogów. Świetny skill, wystarczy jeden punkcik i naprawdę robi to bardzo dużo roboty. Odbicie to jest umiejętność, która wzmacnia oczywiście naszą tarczę energii i w tym przypadku, e, po prostu może odbić obrażenia, e, co się przydaje jak najbardziej, jakaś tam ofensywa, e, w skillu defensywnym. Niech będzie. I na samym końcu mamy umiejętność błyskawiczny sprint, która jest bardzo umiejętnością ciekawą, również weszła z dod-, dodatkiem Atlantis z racji poziomu czterdziestego. Tego tiera nie ma normalnie w Titan Questie, jeśli macie D L C Atlantis. Fajny skill, który oczywiście jest pod lewy przycisk myszki i on ma duży potencjał, ponieważ powoduje to, że możemy między wrogami, między wrogami przenosić się błyskawicznie dosłownie, ponieważ ma aż czterysta czterdzieści cztery procent ruchu, więc praktycznie się między wrogami teleportujemy. Naprawdę ma fajny, duży potencjał i może się przydać w walce w zwarciu, ponieważ możemy dos-, dosłownie cały czas tą skill, tym skillem kastować i przechodzić między wrogami. Fajny potencjał, można po to tworzy-, stworzyć naprawdę ciekawe buildy i może być to jednym z korów, a przez to, że to skill stricte pod lewy przycisk myszki, to jest jednym z wtedy głównych umiejętności w naszej postaci. Jest to drzewko, które polega przede wszystkim na obrażeniach od zimna, elektryczności, na obrażeniach od zimna i elektryczności w czasie, czyli stricte obrażenia elementarne, skalowanie pod inteligencję, a w przypadku punktów cech to oczywiście mamy inteligencję, zdrowie, zręczność i energię, co każdy poziom. Także oczywiście widzimy, że najwięcej jest tutaj tej inteligencji. Świetne mistrzostwo, bardzo proste, ma naprawdę w sobie wiele ofensywy i też troszeczkę elementów defensywnych, żeby nie było. Ma, możemy się zbuffować dzięki petkowi, możemy również debuffować wrogów, co jest przepotężne. Jeśli chodzi o mistrzostwa, które pasują do tego, tutaj oczywiście może być połączenie burzy ze snem, które jest przepotężne, jak forma maga, bo sen się łączy ze wszystkim przecudownie. Możemy również stworzyć druida w połączeniu z naturą, co ma jeszcze większy nacisk na ewentualnie summonera. Albo możemy również połączyć to, e, również w przypadku maga z duchem, co również tworzy naprawdę fajną hybrydę i jeden z bardzo prostych, ale mega mocnych buildów pod maga. Oczywiście możecie to łączyć z każdym innym mistrzostwem pod łucznika, e, z połączeniem łowów, co naprawdę się świetnie sprawdza z doświadczenia własnego, czy pod wojnę, e, w połączeniu z wojowni-, w formie wojownika. Natomiast sen, duch, e, natura, trzy świetne mistrzostwa, które się łączą z burzą, tworząc naprawdę potężnych magów. Moi drodzy, mam nadzieję, że materiał wam się przyda i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.